Easy. Patrz, automatyczna farma perełek. <laughs> What the fuck? Co tu się odwaliło? Siemano, ja jestem Lee14, a dzisiaj przejdziemy sobie tryb hardcore, ale na trybie creative. No to zaczynamy! Dobra, ale żebyśmy mieli tryb kreatywny na hardkorze, musimy sobie ustawienia udostępnij LAN, tryb gry kreatywny, zezwalaj na polecenia włącz, uruchom, ok. I teraz sobie wpiszemy game mode creative. Ok, mamy creative i teraz co nam będzie potrzebne, żeby przejść dalej? Weźmiemy sobie, czekajcie, siekierę. Oko kresu, te co nam pokaże, gdzie mam iść. Tak więc lecimy w tą stronę. Ty! Co jest? Pa, jakie śnieżki mam. <laughs> Patrz, automatyczna farma perełek. <laughs> Co jest? Cały czas w tamtą stronę mam iść, no dobra. Ty, patrzcie, co po drodze znalazłem. <laughs> Wioska. Jak... Co jest? Co on ma z chatą, ten chłop? <laughs> Chociaż podłogę ma, nie? Typ, ale resztę to ja nie wiem, po prostu. Co wy robicie, krowy? What the fuck? One będą tutaj tak długo żyły, dopóki ten... <laughs> Dopóki nie dacie mi łapki w górę, nie dasz mi. Więc zostaw mi łapkę w górę, bo inaczej ta krowa też się stąd zleci, albo tu zostanie do końca życia. Ogólnie powiem wam, ładne te domki. Ja nawet nie wiedziałem, że teraz tutaj tak to pozmieniali. Nie wiem w ogóle, co ta trawa tu robi, okej. Ale powiem wam, no kozak po prostu. Te domki wyglądają świetnie teraz, jak to teraz zrobili. Ej, czekaj, co jest? Co tu jakieś pułapki teraz robią? Co tu jest? O, what the fuck? Co tu się odwaliło? Ty, oni teraz robią pułapki w jakichś wioskach? Co to było? Co jest? Chatę im rozwaliło. <laughs> Ty, jaka wybuchowa wioska, może dlatego taki kanion tu mają. Mamy lawapulkę. Ile ja bym dał, żeby ją znaleźć na singlu, jakbym grał na hardkorze. Powiem wam, że nie wiem, chyba będę musiał iść z buta, bo nigdy nie znajdę tego, wiecie, tego portalu do endu, bo to jest po prostu tragedia. Co tu jest napisane? Litonob. Co? Co jesteś nowym? Nie, ty jesteś. Co jest? Co tu jest? Ty. Chyba znaleźliśmy, bo patrzcie, co tu się dzieje. Jakiś błąd tu się wkrada, czy co to kaman? One wszystkie lecą tam, patrzcie. Widzicie to? O, dobra, mamy. Przez chwilę tak się przestraszyłem, ale zapomniałem, że jestem na kreatywę. Dobra, i teraz szukamy tego wejścia, tak? Co, tu biblioteczki są na? Lol. To ja nawet nie wiedziałem, że tu są te biblioteczki. Śmiesznie. To wam powiem, szukam tego trochę i kurde, ja nie wiem, jak to teraz znaleźć, naprawdę, nie wiem. Na singlu to już w ogóle bym miał przestronę. O, jakaś skrzynka może. Co to jest? Co jest?
Ja nie wiem, co tu się odwala. Jakbym ja grał na singlu, ja już bym dawno zginął chyba tutaj. Na kreatywie ja bym tu padł przecież. <laughs> Ja nie wiedziałem, że takie pułapki tutaj są, ty. To ja chyba już nie będę nawet otwierał skrzynki, bo zaraz ten, znowu coś wybuchnie. Szukamy. A, fajny troll. Ty, no ja chyba nigdy tego nie znajdę. O, chyba to jest tu. Dobra, walę to, patrz, co ja zrobię teraz. Spektatora odpalę, o. O, i szukamy. Ty, no ja nigdzie go nie widzę. Jestem ślepy, czy co? Dobra, walić to. Zbudujemy sami ten portal, widzowie się pewnie i tak nie skapną, że sobie to wziąłem na kreatywie. Dobra, czekaj, żeby to wyglądało jakoś naturalnie. No ja nigdy tego... O, jest! Chyba znalazłem. Jest, w końcu znalazłem. Nie wiedziałem, że to się tak długo szuka. To jest jakieś powalone, nie? Ej, co jest? Nie działa. Dobra, wytniemy to później, bo lipa. O! Jest, w końcu. Znalazłem portal. Drugi. Nie wiem, czemu dwa portale były, ale jeden nie działał. Dobra, idziemy. Pyk! Ta, no pewnie! Patrz! Miałem flya, już bym spadł, już bym zginął. Dopiero teraz mi portal pod nogi postawiło. No to fajnie, nie? Dobra, idziemy zabić smoka. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu jest. Idziemy, czekaj, zrobimy sobie jeszcze tylko enchant. Ostrość 5. Będzie wtedy najlepszy ten. Najlepsza siekiera, jaka może być. Gdzie on jest? Muszę te pierw, tak? Zniszczyć jeszcze. Dobra. Jeden. Pyk, kolejny. Pyk. Co jest? Czemu one latają za tym smokiem? One chcą go zabić? <laughs> Patrz, co one robią. Widzicie ich? O, spada w dół. Dobra, dobra, chyba go mamy. O, dobra. Co jest? Nie niszcz mi łóżek. Wyrwał. O, czekaj, schodzi. Schodzi. No co jest? Łóżka nie mogę postawić. No to fajnie, że mogłem łóżko postawić. Zarąbiście. Dobra, wysadzamy. Jest? Jest? Co jest? Dobra. Jest. Rozwalony. Easy. Pierwszy raz ten, widzę, jak smoka zabijam. W sensie tą animację. Licząc to, co w necie widziałem. No, także tego. Łatwy smok. Jakbyście chcieli kiedyś pokonać smoka, to oglądajcie, obejrzcie jeszcze raz ten odcinek i wtedy będziecie wiedzieć, jak go pokonać. A ogólnie ja się z wami żegnam z napisami końcowymi. No i na razie, siema.
Cały rok grania.
I w końcu nam się udało. Pierwszy raz pokonaliśmy smoka. Dziękuję wszystkim widzom, którzy zostawiali łapki w górę, którzy wierzyli we mnie, że uda nam się go w końcu pokonać.
GG easy. Nie, sorry, miałem powiedzieć GG S. Macie tak czasami, że wiecie, są napisy końcowe i chce wam się już iść do domu. Tak ja teraz mam. Oglądam te napisy już od 4 minut chyba i nie widzę końca tych napisów, poważnie, nie? Wy macie fajnie, bo już jest po montażu film i przewinąłem to w ciągu pewnie kilku sekund. A ja tu muszę patrzeć i oglądać, nie? Chyba idę coś zamówić do jedzenia. Ty, dopiero teraz obczaiłem, że mogę trzymać spację i przyspieszam wtedy te napisy, nie? Bo to, że wy macie przyspieszone teraz, to dlatego, że to zmontowałem tak w przyspieszonej wersji, nie? A ja tu mogę spację trzymać i patrzcie, jak to szybko wtedy zapierdziela, bo normalnie to tak leci, nie? A teraz leci tak. <laughs> Dobra, pominąłem już te napisy, bo bym czekał chyba kolejne 20 minut. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji. No i napiszcie w komentarzu, z czego byście chcieli kolejny odcineczek. Tak więc do usłyszenia i siemano, heju!
Some of them a Allah, side them a come from the satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place MC on every corner.